Budowa ogrodzenia z elementów firmy Joniec. Jak sprawnie zbudować ogrodzenie z bloczków Joniec? Bloczki należy układać warstwami, niwelując ewentualne odchylenie za pomocą klinów oraz mocując je do siebie za pomocą kleju uszczelniacza firmy Joniec. Beton do zalewania bloczków najlepiej przygotować na budowie z odpowiedniej jakości cementu i kruszyw. Czas, który upływa od momentu przygotowania mieszanki betonowej do momentu zalania bloczków, powinien być nie dłuższy niż 40 minut w normalnych warunkach pogodowych. Zabronione jest dolewanie wody do wymieszanego betonu, gdyż osłabia to jego jakość. Konsystencja betonu musi pozwalać na łatwe formowanie w komorach bloczków. Zalecamy dodawanie do betonu przeciwskurczowej domieszki LBN firmy Joniec, która poprawi jego urabialność, a co za tym idzie, beton szczelniej wypełni wszystkie komory. Zalewaniu mieszanki w bloczkach powinno towarzyszyć jej zagęszczanie, najlepiej za pomocą mini-wibratora. Zagęszczanie należy prowadzić do momentu, aż mieszanka szczelnie wypełni formę, jednakże należy uważać, aby nie doprowadzić do rozsegregowania mieszanki. Bardzo ważne, aby prac betoniarskich nie prowadzić w temperaturze poniżej 5 oraz powyżej 25 stopni Celsjusza. W wyjątkowych przypadkach można prowadzić prace betoniarskie w temperaturze do 30 stopni, jednakże z zachowaniem szczególnie starannych zabiegów pielęgnacyjnych. Po około 7 dniach od zalania bloczków betonem należy przymocować daszki za pomocą kleju uszczelniacza firmy Joniec. Jeśli daszek nie ma kapinosu, zrobić odpowiednie nacięcia. Kapinosy odprowadzą nadmiar wody. Połączenia i szczeliny powstałe między daszkami oraz daszkami a bloczkami należy uszczelnić masą silikonową, aby zabezpieczyć komory bloczków przed wilgocią.